Witam Państwa i zapraszam na wysłuchanie prognozy dla osób spod znaku wagi na miesiąc marzec 2020 roku. To będzie prognoza ogólna, natomiast, czyli dla, powiedzmy dla wszystkich. Natomiast jeżeli ktoś byłby zainteresowany odpowiedzią na swoje konkretne pytania, proszę o zapoznanie się z informacją pod filmem. Tam jest mój adres mailowy, na który można się kontaktować w sprawach osobistych. Tam są również nazwy talii, których używam w czytaniu. Co dla wagi na marzec 2020. Co dla wagi? Waga w marcu. Waga w marcu. Wy w tym miesiącu, Królowa Monet. Wasze wyzwania, siódemka kielichów. To jest coś, co Wam może pomagać lub przeszkadzać tak naprawdę. Przyczyna obecnej sytuacji. Sprawiedliwość. Co było w przeszłości albo co teraz w marcu przejdzie do przeszłości. Ósemka mieczy. O czym myślicie? Co macie w głowie? Dwójka mieczy. Najbliższa przyszłość. Szóstka kielichów. Wasze nastawienie w tej sytuacji. Kochankowie. Wasze otoczenie lub co z otoczenia do Was idzie. Księżyc. Nadzieje lub obawy. Czwórka mieczy. Ta karta czasem mówi też, czego nie widać, czego nie widzicie, co może powinniście dostrzec. I potencjalny rezultat lub rada. Dziewiątka kielichów. Proszę Państwa, w centrum Waszego czytania jest Królowa Monet. Ta karta mówi o W takim momencie, kiedy się zabezpieczamy materialnie, kiedy coś budujemy takiego trwałego, namacalnego, to może dotyczyć pracy, może dotyczyć mieszkania, zakupu mieszkania, meblowania, może dotyczyć zakładania biznesu, zarządzania biznesem. To jest też karta, która mówi o takiej stabilizacji. Natomiast no, może dotyczyć różnych rzeczy. Może dotyczyć też osoby spod znaku byka, panny lub koziorożca. Może to być bardzo ważna osoba w tym miesiącu. I dopytujemy i będzie wiadomo, co może ta karta Wam pokazywać. Dziewiątka kielichów, która jest tutaj u Was w rezultacie, to jest karta zadowolenia, to jest karta spełnienia, więc myślę, że w tym miesiącu możecie coś takiego dla siebie zrobić, czy w ogóle zrobić, czy załatwić, czy ogarnąć, że tak powiem kolokwialnie, z czego będziecie bardzo dumni. I to będzie wasza zasługa, bo dziewiątka kielichów mówi o spełnieniu takim moim osobistym, emocjonalnym, tak? Czyli to nie jest związane z kimś, że ja jestem spełniona, ponieważ, nie wiem, mam kogoś, kogo kocham. To nie o to chodzi. To chodzi o mój osobisty sukces, o moje osobiste zadowolenie, że ja w środku jestem szczęśliwą osobą, tak? A co może być waszym wyzwaniem? To jest siódemka kielichów i tu chodzi o trudność z wyborem, trudność z dokonaniem wyboru spośród bardzo wielu opcji. Nawet jeśli to są dwie, to może być to trudność. Tym bardziej, że pokazuje mi się kolejna karta, która mówi, że możecie mieć trudność z dokonaniem jakiegoś wyboru. I dopytam, o co tutaj chodzi, bo... Proszę Państwa, w siódemce kielichów mamy takie wrażenie, że mamy bardzo duży wybór. Tak? No przecież mam tyle kielichów. O, tutaj są przedstawione akurat w takiej postaci. Czy ja dokonuję dobrego wyboru? Może się okazać, że nie. Bo 10 mieczy mówi o tym, że jestem z tego zadowolona czy zadowolony. To mnie przytłacza. Może być też tak, że ta sytuacja z tym, że muszę coś zdecydować, muszę coś wybrać, mnie też po prostu dobija psychicznie, tak? Tak też może być. Bo tak naprawdę od tego, co my zdecydujemy, co my wybierzemy, zależy nasze dalsze życie. Tylko nasze wybory wpływają na to, co dalej się dzieje. Jak pójdę w lewo, no to idę w lewo. Jak pójdę drogą w prawo, to idę w prawo. I ta droga już dokąd, ta prowadzi dokądś, a ta w inną stronę, tak?
No i przyczyna tej sytuacji to jest albo sprawy dotyczące formalności różnych, spraw urzędowych, prawnych, albo po prostu wy jesteście jakby tutaj w centrum tej sytuacji. Bo karta Sprawiedliwość to jest wasza karta, karta wagi. I tutaj jakby wy jesteście na pierwszym miejscu tego wszystkiego, co się dzieje, czyli od was to wynika, od tego, jakich wyborów dokonujecie, jakie decyzje podejmujecie. Mamy tutaj kartę siły, więc uważam, że wy potencjalne przeszkody, czy problemy, czy sprawy załatwicie tak jak należy. Załatwicie z przekonaniem, że to da się zrobić. Natomiast być może mierzycie się rzeczywiście z lwem. Być może się mierzycie z lwem. Na tej karcie ta osoba tego lwa pokonuje. To jest oczywiście symboliczne, tak? To chodzi o to, że pokonujemy swoje lęki, pokonujemy przeszkody, które nam stają na drodze. Natomiast jest to odpowiedni czas, w którym, znaczy inaczej, jest to taki czas, w którym nawet jeżeli na coś się natkniecie, to dacie sobie z tym radę, ponieważ karta sił wskazuje na to, że wszystkie sytuacje w naszym życiu dzieją się wtedy, kiedy możemy sobie z nimi poradzić, kiedy jesteśmy na nie gotowi, kiedy jesteśmy dojrzali do nich. Wtedy one się pojawiają. One nie mają nas przerastać. Tutaj może was coś przerosnąć, ale teraz mówię, to w dwie strony działa. Albo taki jest problem, żeby na coś się zdecydować i to was obciąża, albo dokonujecie, ale raczej nie, bo tutaj nie wygląda, żebyście wy dokonali złego wyboru. No zobaczymy, co dalej. Bo tutaj w głowie jest trudność z wyborem, tu jest trudność z wyborem, tu jest trudność z wyborem. To jest wasze wyzwanie na ten miesiąc. Wy musicie coś wybrać, na coś się zdecydować. I jeżeli fatalnie wybierzecie, no to i skutki będą fatalne. Natomiast no już w zasadzie powinniście w marcu te decyzje podjąć, bo ósemka mieczy przechodzi do przeszłości, a ósemka mieczy to jest karta, która mówi, że nie wiemy, co zrobić. Myślimy, myślimy, nie wiemy, co zrobić, więc prawdopodobnie zdecydujecie coś, jakieś kroki podejmiecie, ponieważ to już przechodzi do przeszłości. Ale w głowie jest dwójka mieczy, to znaczy, że przez ten miesiąc wy się, i tutaj też jest karta wyboru, że wy się przez ten miesiąc będziecie mierzyć z tym, co ja mam zrobić. Co ja mam zrobić? Jaką drogą iść?
<laughs> I dwójka buław. No to nawet nic tutaj nam ta karta nie wyjaśnia. Ta karta mówi, musisz wybrać jakąś opcję, musisz się na coś zdecydować, musisz iść którąś z dwóch dróg. No, karty są tyle razy powtórzone, że po prostu będzie to miesiąc decyzji. W najbliższym czasie szóstka kielichów, jakiś, ach, i jeszcze król kielichów, jakieś sentymenty, jakiś powrót, powroty osób, za którymi może tęsknicie, może odwiedziny kogoś z przeszłości, z lat młodzieńczych, może odwiedziny, no nie wiem, u dziadków, rodziców, tak, osoby, za których może długo nie mieliście z nimi kontaktu, ale jest to relacja taka sentymentalna. Jest to relacja sentymentalna. Natomiast niektórzy z Was mogą po prostu spotkać osobę, w której mogą, inaczej, z którą mogą zawiązać relacje ze względu na to, że spotykają się ze swoją karmą. Co to znaczy? Król kielichów jest osoba właśnie, która jest zakochana, czy osoba zaangażowana emocjonalnie, związkowo, a przy szóstce kielichów to jest relacja karmiczna, czyli taka relacja, że się musimy spotkać, żeby coś przepracować, tak? To tak mówię dla tych, którzy ewentualnie by im te odwiedziny, czy tam spotkania z osobami z przeszłości nie, to do nich nie pasowało, chociaż proszę pamiętać, że karma to jest właśnie przeszłość, którą trzeba przepracować. I wasze nastawienie to jest karta kochanków. No i znowu nie wiemy, co zrobić. Natomiast karta kochanków mówi też o relacjach romansowych, o romansach, o związkach. No więc różne to mogą być sytuacje. Jedni będą mieli takie sytuacje, gdzie jakiś tu związek, coś może się, coś czujemy, że się znamy od zawsze. Poznaję kogoś dopiero, a czuję, jakbyśmy po prostu znali się 100 lat i w ogóle uzupełniamy się absolutnie. I wy mówicie, no tak, to jest ten, to jest ta. Ale tak jak powiedziałam, tu może być też problem z dokonaniem wyboru. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. No, proszę Państwa, tu może być tak, że wy jesteście nastawieni absolutnie na taką relację, czy tak do relacji jakiejś, że tu jest bardzo poważne myślenie, bardzo poważne. Poważne w takim sensie, że nawet możecie chcieć legalizować związki. Natomiast ci, których dotyczą jakieś decyzje, może to być związane z rodziną, i majątkiem. Ze spadkami, przepisywaniem majątków, mieszkań itd., itd. Takie decyzje to mogą być. Trudność z podjęciem decyzji w sprawach rodzinnych, właśnie takich partnerskich, ale bardziej to dotyczy to rodzinne, bo to chodzi o pokolenia, o wielopokoleniowość. Decyzje związane z tym na przykład właśnie, czy wyjść za mąż, ale też właśnie, jakie decyzje podjąć w sprawach rodzinnych, majątkowych, sprawach, które długo są już w rodzinie. Czyli na przykład na kogo przepisać mieszkanie, jak testament sporządzić, tego typu historie. No to, co jest w otoczeniu, to są tajemnice, sprawy nieodkryte. To jest karta ryb, raka, rycerz kielichów, rak, skorpion, ryby. Może ktoś taki w waszym kierunku, że tak powiem, się zwracać. Na zasadzie, no właśnie poznania kogoś. To mogą być takie romantyczne spotkania po nocach, że tak powiem. Może wam ktoś zaproponować relacje, spotkania, ale dla niektórych może to być taka propozycja, może niekoniecznie do przyjęcia, a może i nie. Spotkania, że tak powiem, w tajemnicy. Czyli karta kochanków po raz drugi nam tutaj się potwierdza. Dla niektórych to może oznaczać romanse, może oznaczać sprawy związkowe. Przy czym no, trzeba będzie zdecydować, czy my ten kielich przyjmujemy. Bo rycerz kielichów to jest ten rycerz na białym koniu, ale on jest fajny, bo jest romantyczny, bo jest taki ciepły, bo patrzy w oczy i mówi piękne rzeczy, ale ja bym na razie nie liczyła na tym etapie na jego jakby na to, że on zostanie na stałe, co nie jest wykluczone. Co jeszcze te karty mogą oznaczać? Że gdzieś tam nie zauważacie pomocy, która do Was idzie, bo ktoś ma dobre intencje, chce Wam być może pomóc, wesprzeć Was, jest Waszym przyjacielem, a Wy tego nie zauważacie. Nadzieje lub obawy, czwórka mieczy. Możecie mieć nadzieję na to, że coś za sobą zostawicie, że dystans złapiecie, a możecie się obawiać, że będziecie musieli wyjechać, że będziecie musieli coś zostawić, albo że będziecie musieli się leczyć. Bo czwórka mieczy mówi o rekonwalescencji, o złapaniu dystansu, o tym, że jesteśmy przemęczeni i potrzebujemy złapać oddech, odpocząć po prostu. No i tu chodzi o wyjazd, czyli niektórzy mogą mieć nadzieję, że gdzieś wyjadą, może gdzieś na wczasy, może na jakiś weekend, może do sanatorium.
A niektórzy mogą się tego obawiać. No tak jak powiedziałam, może trzeba będzie wyjechać, a wy byście chcieli odpocząć, więc to jest bardzo różnie. No i rezultat jest dziewiątka kielichów. Piękna karta mówiąca o zadowoleniu. Świat. No być może, że gdzieś wyjedziecie rzeczywiście, ale ta karta tutaj mówi o tym, że jesteśmy zadowoleni, otwieramy się. Po prostu taki wiatr w żagle łapiemy. To jest, no i naprawdę tutaj jest wiatr pod skrzydła, nawet bym powiedziała, bo przy tej karcie, gdzie ona prawie skacze w przepaść i ona chyba liczy na to, że będzie latać, będzie się unosić. Karta świata też o tym mówi, że po prostu taki oddech nowy zyskujemy. Jesteśmy tak zadowoleni, jesteśmy tak szczęśliwi, tacy spełnieni i jakby to wynika z nas. To nie jest tak, że jesteśmy szczęśliwi, bo ktoś nas obdarował albo wygraliśmy. Nie. To jest karta, która mówi, że coś z nas wynikło, że to myśmy coś takiego zrobili, że możemy być z siebie po prostu dumni. Rada dla wagi na marzec. No właśnie, tu jest karta takiego zamknięcia się, a wy się macie otworzyć, tak? I wy się otworzycie, i wy decyzję podejmiecie, i wy nie macie się blokować w myślach, bo to jest karta odblokuj się. Trudność z podjęciem decyzji polega na tym, że nie wiem, w którą stronę iść, czyli stoję w miejscu i ani w tą, ani w tą. Jeżeli my się na coś decydujemy, to po prostu robimy krok w prawo albo w lewo. I trzeba to zrobić i otworzyć się jak najbardziej. To będzie zdecydowanie miesiąc decyzji. Z tym, że wy jakby wskazują karty, że należy się przygotować na to, że może nie być łatwo, ale w marcu te decyzje trzeba będzie podjąć. Życzę Wam tylko dobrych decyzji, życzę udanego miesiąca. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Osoby chcące się ze mną prywatnie skontaktować, zapraszam do zapoznania się z informacją pod filmem. Serdecznie Państwa pozdrawiam.